A, dzień dobry moi kochani. Hmm. Późna godzina siódma czterdzieści. Poranek taki, wiecie, trochę pochmurny, ale może będzie ok. Yy, włos oczywiście rozwalony. Yy, słuchajcie, yy, co będziemy robić? Odpalimy grilla, yy, odpalimy wędzarnię, bo muszę uwędzić yy, dwie godziny wędzenia żeberek. Ale to zaraz uruchomimy wędzarnię, zrobimy kawę i przystąpimy do działania. Ja was tutaj ustawię, żeby było ok, żebyście mnie widzieli i, i będzie ok. Pokażę wam najpierw, jaka wędzarnia, co i jak, a, a potem będziemy, będziemy, będziemy działać. Dobra, słuchajcie. E, więc tak, e, grill się przedstawia tak. Jest to grill peletowy Pit Boss tysiąc sześćset Competition Series. Nie wiem, co to znaczy, ale znaczy, co znaczy Competition Series, to wiem, tylko nie wiem, czy jaki to ma związek z jakością tych grilli. Mam w środku mam pelet wiśniowy, Cherry Blend. Także tak to wygląda. Podajnik peletu. I zaraz go uruchomimy. Muszę go ustawić na sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt stopni, sto dziewięćdziesiąt właściwie wędzenie, żeby, żeby nam wędził. E, e, tutaj właśnie ten podajnik muszę ustawić na siedem, czyli najwolniej. A, dobra. Dawno tego nie robiłem, więc wiecie. Dobra. Mamy sto dziewięćdziesiąt stopni. Zaczniemy, to nam się włączy elegancko. Zacznie mi się tutaj dym pojawiać, więc dopiero przygotuję zaraz, przygotujemy zaraz wspólnie żeberka. Znaczy ja wam pokażę, jak to zrobić. Nie będę wszystkich z wami tutaj szykował. Pokażę wam, jak to zrobić.
I będziemy, będziemy działać dalej. Dwa rodzaje mięs będę robił na grillu dzisiaj, także coś Wam poopowiadam. No i tak, moi drodzy, żebereczko popakowane. Akurat nie kupowałem w Costco, bo w końcu w Costco są pakowane po trzy. To są pakowane pojedynczo. Walmart, e, waga dwa sześćdziesiąt jeden funta, trzy sześćdziesiąt cztery za funt, dziewięć pięćdziesiąt takie jedno żeberko. Kolejne mamy dwa dziewięćdziesiąt osiem funta, dziesięć osiemdziesiąt jeden. D-, tu mamy trzy dwadzieścia dziewięć i mamy dwanaście dolarów. No i tu mamy trzy niecałe funty, dziesięć siedemdziesiąt cztery. A i tu mamy takie za jedenaście dolarów. Także łączną, łączną wagę Wam tutaj w kilogramach przedstawiam teraz. Także widzicie, ile tego jest. Ja w sumie nie sprawdzałem. I teraz mamy następne mięso. To jest baranina. Mamy dwa, trzy kawałki, trzy funty baraniny. To będzie pomiksowane razem z, z Wagyu Beef. I teraz ile za to zapłaciłem? Mam paragon, paragon grozy. Yy, moi drodzy, więc zapłaciłem za to. Ta Wagyu Beef jest siedem trzydzieści sześć za funt, a, a, a baranina jest osiem czterdzieści sześć za jeden, za, za jednego funta. Także tak to się przedstawia. Dobra, ja się biorę za przygotowywanie żeberek dla Was. Ok, moi drodzy, więc tak. Pierwsza rzecz, będę ściągał tutaj skórę. Nie będę Wam tego pokazywał, bo mam pięć sztuk tych do zrobienia, a przyznam szczerze, że mi się troszeczkę śpieszy. Muszę jeszcze na lotnisko jechać, odebrać rodzinę z Polski. I, i teraz tak. Najpierw, jeżeli jest, to ściągam błonę, która tutaj jest. Bardzo, bardzo ważne. Następnie smaruję po obu stronach musztardą i musztarda nie ma wpływu na smak, wpływu na smak, od razu Wam mówię. Jest to tylko i wyłącznie nośnik przyprawy. Natomiast przyprawę, którą będę tutaj stosował, to jest Old Bay Seasoning. Ona jest do wszystkiego. Ja ją, ja ją lubię. Dosyć dobra, dosyć dobra, um, dosyć dobra przyprawa. Także tak to wygląda. Ja sobie to wszystko obrobię i pokażę Wam potem, jak to wygląda już na grillu.
Ok. Więc tak, żeberka przyprawione, grill nagrzany. Zamkniemy palenisko. Grill nagrzany. Jak otworzyłem, to tutaj oczywiście dym wyleciał, bo teraz tak nie widać tego dymu. E, zabrakło mi Old Bay'a. Musiałem, tam miałem jakąś przyprawę, e, Danos czy coś takiego. Troszkę papryki Danosa dałem, żeby było do smaku. Wkładam to teraz na grilla i dwie, dwie i pół godziny wędzenia. W międzyczasie przygotuję, um, proszę ja Was, przygotuję co? Przygotujemy kebaby. Także ja to nakładam i zaraz, jak widzicie, taki mały kawałek, mały kawałek to sobie położę tu, bo tu jest, w ogóle generalnie jest problem z tym grillem taki, że wyższa temperatura jest odtąd, dotąd jest wyższa temperatura, tu jest trochę niższa, więc muszę to jakoś porozkładać. Te cieńsze kawałki na tą stronę, grubsze na tą stronę. Więc muszę to jakoś rozdzielić. Będę wędził, będę wędził dwie godzinki. Potem będzie zawinięcie w, w papier i w, i w, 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 um, i w folię. Także, także tak to będzie wyglądało. To jest taki gruby kawałek. Także za dwie godziny będzie, będzie zawijanko. E, pytanie, pytanie, czy mogę coś zrobić z tą temperaturą? Tak, mogę. Są specjalne takie mm, talerze metalowe, które kładzie się pod palenisko. Ja nawet taki talerz mam zamówiony. On przyszedł, ale niestety okazał się za, za duży. Więc okazał się za duży, więc się nie nadaje, moi drodzy. A my idziemy do środka, będziemy robić kebaby baranio-wołowe. To niech nam się tutaj wędzi. Niektórzy jeszcze w czasie wędzenia spsikują to sokiem, sokiem jabłkowym, żeby mięso bardziej, bardziej kruszało. Mm, nie myślę, że to jest, to będzie potrzebne do tego, żeby mięso było dobre, pyszne. Zasobnik mamy pełny, więc nie musimy się martwić o, o to. Tu mamy sto osiemdziesiąt stopni Fahrenheita, więc to jest tyle mniej więcej. I wędzimy to właśnie, co? Wiśnią wędzimy. O, czy będzie dobre? Okaże się później. Dobra, moi drodzy, <clears throat> jedziemy dalej z tematem. Słuchajcie, będę, będę mieszał mięso na kebaby wieprzowo-wołowe, znaczy wieprzowo-wołowe, na kebaby ym, baranio-wołowe. Tu macie zestaw przypraw, mięta, dwa jajeczka, pietruszka, oczywiście wegeta po polsku, chili, papryka, czosnek i oczywiście mamy ten, zawsze zapominam polską nazwę, kurkuma. A tu mamy, to jest, zdaje się, kminek, także tak to wygląda. Jeszcze ciekawostka, dwa średniej wielkości posiekane pomidory do tego wchodzą. Także ja przystępuję do miksowania i pokażę Wam, co ja potem z tym zrobię. Dobra, moi drodzy, więc tak, pomieszane, pomiksowane. Ja włożyłem to do takiej formy. To jest gdzieś, ja wiem, z dwa centymetry grubie, grube, wysokie. Nie powiem Wam wymiarów całkowitych, ale powiem Wam tak. Jeżeli nie macie grilla w domu, możecie spokojnie sobie coś takiego zrobić w piekarniku. To nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście sobie zrobili to normalnie w piekarniku z tego mięsa. Jak zauważyliście, nie wiem czy zauważyliście, jak kręciłem poprzednie, to mięso jest dosyć tłuste. dwadzieścia procent tłuszczu, osiemdziesiąt procent mięsa. Dlaczego tak jest? Bo tłuszcz i cukier są nośnikami smaku, więc musicie brać to pod uwagę, robiąc cokolwiek z mięsem, że to mięso musi być, dla mnie musi być tłuste, szczególnie na, na kebaby, żeby ten smak był. Ja nie lubię mięsa przesuszonego, ja lubię dosłownie, jak będę to robił, to zobaczycie, ja lubię dosłownie może cztery pięć minut z każdej strony i to wszystko. Ja lubię, żeby to było soczyste w środku. I teraz tak, co ja z tym robię? Dla swojej własnej wygody daję to do zamrażalnika na kilka godzin, po to, żeby mi było łatwiej to potem kłaść na grilla. Żeby mi się to nie rozwalało podczas kładzenia na grilla. To jest taki sposób, który gdzieś tam podpatrzyłem pewnie i, i który stosuję. Więc pamiętajcie, możecie to zrobić spokojnie na mięsie samym wołowym, nie musi to być też baranina. Te przyprawy, które Wam podałem, w dowolnej, w dowolnym, że tak powiem, wedle uznania, żebyście się nie musieli przejmować ile, co i jak dokładnie, nie. Jak uważacie, tak dodajecie, wedle własnego smaku. To dosyć fajnie, ładnie wygląda, powiem Wam szczerze. Moja żona lubi, ja też lubię, moja żona lubi bardziej przesmażone, ja lubię bardziej, bardziej, że tak powiem, w środku miękkie, takie może nie, nie medium rare, ale powiedzmy, żeby było soczyste.
Ja to wkładam do zamrażarki, do zamrażarki na kilka godzin, bo jest godzina dopiero, mamy dziewiątą godzinę, a ja mam grilla mam około dopiero godziny piątej, więc musiałem to wszystko naszykować, jeszcze po drodze muszę jechać na lotnisko, więc yy, tak to wygląda, moi drodzy, to wjeżdża do zamrażarki. A, pamiętajcie, że yy, robiąc też, yy, jeśli chodzi o żeberka, to taka sama procedura. Ja Wam pokażę, co ja z tym robię i Wy też to możecie zrobić w domu bez posiadania grilla. Także to wjeżdża do zamrażarki i zaraz idziemy zobaczyć, jak wyglądają żeberka. Dobra, chodźcie. Moje magiczne kroksy. No to nie są kroksy, oczywiście. Teraz wygląda tak. Pomalowane jest, zacząłem malować barierkę na biało, ale jakoś tak nie mam weny twórczej. Mam nadzieję, że przed zimą się uda. Troszkę się rozpogadza. To jeszcze będę musiał ogarnąć tutaj. Ogólnie trawę będę musiał ogarnąć na przyszły rok, ale to nie w tym roku już. Zerknijmy, temperatura sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. O, widzieliście, jaki dymek poleciał? Mówię, około dwóch godzin to już się nam troszeczkę zaczyna przebarwiać. Tu nie chodzi, żeby one się w żaden sposób zaczęły piec. Tu chodzi o to, żeby one złapały tego, tego smaku, słuchajcie, tego smaku wędzonego. Jeżeli nie macie wędzarni, nie ma problemu, słuchajcie. Przyprawcie żeberka, zawincie je w folię aluminiową, ustawcie na temperaturę, którą Wam później pokażę, na trzy cztery godziny i też jest dobrze, także nie przejmujcie się, nie musicie mieć tu Bóg wie jakiego sprzętu, żeby to zrobić. Ja Wam to pokazuję, bo ja to mam i ja to robię, ale Wy się tym nie przejmujcie. Wsadzacie, działacie, nie ma problemu. Nie musicie mieć tutaj Bóg wie jakiego sprzętu. Nie macie, no to wkładacie to do piekarnika. Także spokojnie. Moi drodzy, ja lecę dalej szykować, e, szykować się. Muszę budzić córę, bo niebawem na lotnisko jadę, więc e, słuchajcie, ja to zostawiam na dwie godziny. E, no jeszcze jakieś półtorej godzinki mi zostało. E, za półtorej godziny pokażę Wam, jak to wygląda i co ja z tym robię. Do zobaczenia. Okej, moi drodzy, i nadszedł ten, ta wiekopomna chwila, kiedy trzeba iść. Trzeba iść, wyjąć mięsko z wędzenia. Słuchajcie, byłem, sprawdziłem. Wygląda to fajnie, przekozacko. Dalej sto osiemdziesiąt stopni mamy w tej chwili na parkiecie. Także jest ok. No i teraz postarałem się pokazać troszeczkę, jak to wygląda. Zobaczcie, fajna taka się zrobiła warstwa.
Także to wszystko jest takie, powiem Wam, fajniutkie, sprężyste. Troszkę, troszkę jest ten, troszkę się, że tak powiem, po, wyszło troszeczkę soków, ale jest ok. Słuchajcie, ja to pakuję na, na rak, zabieram do domu i, i dalsza część procesu. Ok, moi drodzy, to jest tak, folia aluminiowa. Zanim ja to załaduję w folię, daję warstwę takiego papieru, to się nazywa butcher paper, czyli taki e, papier dla rzeźników. E, wygląda to mniej więcej tak, że jedną ręką to tak ciężko jest. No tak to mniej więcej wygląda. Daję, daję warstwę tego papieru po to, żeby odizolować od aluminium. Ehm, następnie zawijam to w aluminium. I tak robię z każdym tym, z każdą tą porcją. Zapytacie się, po co tak? Przecież mógłbym w całości. Oczywiście można w całości. Ja robię w ten sposób, bo yy, nie wiem, czy no wszystko raczej nie będzie zjedzone. Yy, być może ktoś, yy, być może ktoś z gości zabierze sobie do domu, więc dam mu cały pakiet zapakowany, a ja po prostu wezmę sobie dwa do pracy na, na tydzień, plus jeszcze kebaby, plus tam jeszcze coś. Także tak to wygląda. Ja to zrobię wszystko i potem Wam pokażę efekt końcowy, żeby nie było, że nie pokazuję w całości. No, moi drodzy, więc sytuacja jest tak. Ziemniaczki, tam jest wiadomo, mięsko. Miejsce tutaj zostało na kukurydzę. Na kukurydzę. Tu potem kurczaka jeszcze sobie dołożę. Także tak to wygląda, słuchajcie. Temperatura dwieście czterdzieści pięć, zwiększymy może na dwieście pięćdziesiąt. trzy cztery godziny. Temperatura dwieście pięćdziesiąt stopni to jest mniej więcej tyle, ile Wam tutaj teraz pokazuję na ekranie w Celsjuszach. trzy cztery godzinki. Ja to będę trzymał trzy godzinki, będzie, będzie ok. Także potem Wam pokażę na koniec, co jeszcze z tym robię. Dobra, słuchajcie. <laughs> Jest dzień kolejny. Niestety nie nagrałem Wam tego, co robię dalej z, z żeberkiem. Po trzech czterech godzinach w tej temperaturze dwieście czterdzieści stopni, dwieście pięćdziesiąt. Eee, myślę, że tak trzy i pół cztery godziny musicie to podtrzymać. Odkrywacie to w ten sposób, podkręcacie grill, czy tam piekarnik na, tam na czterysta pięćdziesiąt pięćset stopni Fahrenheita i po prostu zostawiacie to, żeby to fajnie przyschnęło, tak na dziesięć minut i macie bardzo fajne żeberka.
Słuchajcie, sorry, że nie, nie nagrałem Wam tego tam na grillu, ale przyjechali gości i tak dalej, i tak dalej, zamieszanie i po prostu nie miałem, nie miałem jak Wam tego nagrać. Także tak to generalnie się prezentuje, jeśli chodzi o te żeberka. Eee, te kebaby, kebaby dość proste, full ogień, cztery minuty z jednej, cztery minuty, no pięć, w zależności jak lubicie. Ja lubię soczyste, więc tam mniej więcej cztery do pięciu minut max po jednej stronie, po drugiej stronie. Eee, I to jest wszystko, zero jakiejkolwiek tam, wiecie, wysuszania i tak dalej. Także tak to wygląda, ja sobie od czasu do czasu takie rzeczy robię. E, surówkę moja żona zrobiła z kapusty jedną, drugą sobie kupiłem w polskim sklepie, także do tego suróweczka. Oczywiście jak ktoś lubi, to ziemniaczek, chleb. Ja akurat jem tylko i wyłącznie z surówką, także taki to odcinek kulinarny. Mam nadzieję, że się podobało. Jak jakieś pytania, to komentarze i będę odpowiadał. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę, cześć.